Dzień dobry moi drodzy, witajcie. Sezon urlopowy już dawno się skończył. Miśka wróciła ze wsi do miasta i jesteśmy w komplecie. Miśka, Burcia też. I wykorzystując tą piękną pogodę, bo jest naprawdę dzisiaj bardzo, bardzo ładnie, ciepło, chciałbym pokazać, myślę, że ciekawy samochód. Rzadko bywają V sześćdziesiąt Cross Country, bo ciężko je kupić, ale czasami się zdarzają. Mnóstwo czasu poświęcam na szukanie dobrych samochodów i czasami to się udaje. I czego owocem właśnie jest ten samochód V sześćdziesiąt Cross Country w wersji benzynowej z napędem na wszystkie koła, yy, o mocy dwustu sześćdziesięciu yy, kilku koni mechanicznych, czyli ma silnik benzynowy plus wspomaganie elektryczne, tak zwana miękka hybryda. Samochód pochodzi z roku dwa tysiące dwudziestego, przejechał w swoim życiu sto pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów. W całości jest to auto oryginalne, nieuszkodzone, niezmęczone. Oczywiście widać na nim, że samochód jest używany, ale nie są to uszkodzenia, dużo powiedziane. Mankamenty, które dysk-, dyskwalifikują ten samochód z bycia, zmianem, zmiana bycia pięknym bądź ładnym. Jeszcze wewnątrz dodatkowo też jest bardzo dobrze wyposażony samochód. Lista wyposażenia będzie dołączona do postu. Lista jest bardzo obszerna. Takich samochodów szukam i z takich samochodów jestem naprawdę dumny, że udaje mi się wyłuskiwać z rynku takie samochody. Nie będę mówił o wyposażeniu, bo naprawdę jest długie. Opowiem o trochę innych rzeczach, gdyż yy, poświęciłem na ten samochód dość sporo czasu. Nie mówię o szukaniu, tylko o doprowadzeniu go do stanu perfekcyjnego mechanicznie, yy, gdyż niestety wadą miękkich hybryd jest to, że często kończ-, kończą się w cudzysłowie turbiny. Kiedyś zrobię o tym post i tak było w tym samochodzie, więc turbina jest w tym samochodzie wymieniona, przez co następny właściciel będzie miał święty spokój. Dodatkowo i nie będzie miał kosztów. Dodatkowo w tym samochodzie zrobiłem już konwersję eee, paska napędu pompy oleju na łańcuszek i tu też właściciel nie będzie miał już żadnych problemów do końca życia samochodu. Jeszcze zrobiłem w tym samochodzie wymianę oleju skrzyni biegów, wymianę oleju w silniku, yy, wymieniliśmy komplet filtrów. No i była też pęknięta szyba. Szyba też jest nowa, wymieniona, Pilkingtona, czyli jak najbardziej oryginalna.
Tak mówiłem, jest to bogata wersja Cross Country, dodatkowo jeszcze ma e, listwy takie me, e, ze stali szlachetnej, ze stali nierdzewnej z przodu, z tyłu i z boku. Więc ten samochód naprawdę jest bogato wyposażony, wygląda dostojnie. sto pięćdziesiąt dwa tysiące kilometrów, przepraszam, sto pięćdziesiąt dwa, sto siedemnaście dokładnie. W środku nie ma żadnych uszkodzeń, zniszczeń. Auto wygląda bardzo dobrze. Na zewnątrz no trochę ich jest, ale pokażę. Na przykład tutaj z tym się praktycznie nie da nic zrobić, bo tutaj kolega zrobił zaprawki, Adam zrobił zaprawki, no bo nic więcej nie da się zrobić, nie będzie malować e, błotnika. Zderzak jest odrobinę wypiaskowany, ale nie dużo. Tutaj trochę przy, e, przy zaślepce haka, haka. Tu jest delikatna, delikatna, nie wiem, czy to będzie widać, delikatna rysa, która była widoczna na zdjęciach. Tu jest mała rysa. O, tutaj widać ją. I bardzo delikatnie porysowana jest, porysowany jest zderzak przy klapie bagażnika, ale to jest jakby standard we wszystkich kombiakach. Moi drodzy, lista wyposażenia będzie zawarta tego nietypowego samochodu, a jest naprawdę bardzo obszerna. Samochód idealnie nadaje się do leasingu, gdy będę sprzedawał na fakturę V A T dwadzieścia trzy procent, czyli auto nie ma wady prawnej, skarbówka nie przyjdzie po, po zaległy V A T, a ma, ma na to pięć lat. Tu jest pewny samochód z pewnego źródła, bezwypadkowy, serwisowany, z bardzo, bardzo bogatym wyposażeniem. Będę to podkreślał, bo w rynku można kupić wiele samochodów, ale dobrze wyposażonych samochodów jest bardzo mało. A ten właśnie jest jednym z tych bardzo dobrze wyposażonych, między innymi jest Bowers and Wilkins i, i na przykład wentylacja foteli z masażami. To jest kamery trzysta sześćdziesiąt, panorama, czarna podsufitka. Mógłbym to wymieniać i wymieniać, a to wszystko będzie napisane w treści postu. Także zapraszam. Gdybyście mieli jakieś pytania, zachęcam do kontaktu. <clears throat> Jestem dostępny, można przyjechać samochód obejrzeć. Do usłyszenia wkrótce.